Ja chcę opowiedzieć o Burgenlandzie. Tak jak pan profesor Bednarz mówił o zachodzie Austrii, to ja o wschodzie będę, czyli weźmiemy tą Austrię powojenną w kleszcze. I w kilku punktach chciałem tę swoją wypowiedź zmieścić. Najpierw chciałbym powiedzieć, co to był za kraj, no ten Burgenland, czyli w zasadzie on się tak nawet nie nazywał, ten kraj w tym czasie, nazywało się to Węgry Zachodnie. Burgenland to była nazwa, którą z czasem chciał rząd Austrii nadać. No bo nazwa Węgry Zachodnie w ramach Austrii jako prowincja dodatkowa nie była specjalnie wygodna. Początkowo nawet mówiono o niemieckich Węgrzech Zachodnich, nawet tak to różnicowano, a później już po prostu odeszli od nazwy Węgry Zachodnie w kierunku Burgenland, a żeby po prostu jakiekolwiek argumenty historyczne, które miałyby być na rzecz przynależności tego kraju do Węgier, no po prostu usunąć z oficjalnej terminologii. Cały ten kraj zwany Węgrami Zachodnimi składał się z czterech komitatów, czyli w tym węgierskim podziale no takie powiaty, można by powiedzieć. I to jest Bratysława, Wieselburg, po węgiersku Moson, Ödenburg, czyli Sopron, no, po Bratysławie najważniejsze miasto, i Eisenburg, czyli Was. Od 1647 roku ziemie te zostały decyzją Ferdynanda III wpisane jako przynależące do Węgier w ramach Cesarstwa Austriackiego. Więc to jest ta osoba, która dała Węgrom prezent tego typu. I ustalono później, jak już był ten podział w 1867 roku na Austrię i Węgry, że właśnie rzeka Litawa no, będzie taką historyczną granicą podziału pomiędzy Królestwem Węgier a Cesarstwem Austriackim. Przed Litawią i za Litawią. Cały obszar miał powierzchnię 4312,5 km2, czyli to nie było dużo. Ludność około 341 tysięcy, niecałe. Skład narodowościowy to w zależności od tego, na jakie spisy kto się powołuje, jaki historyk, to mu wychodzi, że mniej więcej 75-80% to byli Niemcy, około 15% Chorwaci z jakąś domieszką tam Słoweńców, niespecjalnie to rozróżniali. I około 5-8% to Węgrzy i niewątpliwie to właśnie Węgrzy i część zmadziaryzowanych Niemców czy Chorwatów należało do elity tej prowincji. Jeśli chodzi o sprawy wyznaniowe, to mniej więcej 85% to katolicy o bardzo konserwatywnych poglądach, ludność chłopska w większości i 14% mniej więcej to protestanci. Czym się trudnili, to żeby już zakończyć opis tego, skrótowy opis tego terenu, to głównie rolnictwo. To było głównie rolnictwo i to jest no, hodowla krów, żeby mleko dawały i uprawa owoców i warzyw, które się tam najlepiej udawały w tym klimacie. No, jakieś szczątki albo zaczątki przemysłu przetwórczego tych płodów rolnych i to wszystko w zasadzie, co tam było. Czyli wydaje się, że jest to mały teren, nie za bardzo zaludniony, o gospodarczo niewielkim znaczeniu. No ale aspirowały aż trzy kraje do tego terenu po zakończeniu I wojny światowej, gdy się już Austro-Węgry rozpadły na dobre. No, jeden z krajów to oczywiście Węgry, które chciały utrzymać status quo i marzyły o tym, żeby oczywiście jak najmniej stracić z tego swojego stanu posiadania. A oni jak argumentowali, to zwykle przywoływali argumenty historyczne. Że to tak było od czasu Ferdynanda III i tak powinno zostać po prostu. Austriacy to drugi kraj, który aspirował. No i oni oczywiście o argumentach historycznych raczej starali się zapomnieć, raczej podkreślali kwestie narodowościowe, jest zasada samostanowienia narodów, a na podstawie samostanowienia narodów Niemcy na pewno będą chcieli w jakimś niemieckojęzycznym kraju wylądować i to jest główny oczywiście argument, a poza tym były przywoływane argumenty ekonomiczne, ze względu na to, że dwumilionowa stolica Austrii cały czas nad nią wisiała groźba głodu, że ten 6,5 milionowy kraj nie udźwignie takiego ciężaru jak dwumilionowy Wiedeń, no to oczywiście każdy teren, gdzie coś się hoduje albo coś uprawia, jest na wagę złota. Zresztą tak handlowo rzecz biorąc, to rzeczywiście głównie te wytwory rolnictwa z Węgier Zachodnich szły właśnie w kierunku Wiednia. No i trzeci kraj, który wyciągnął rękę po tę ziemię, to Czechosłowacja, która wpadła na pomysł, szczególnie Edward Benesz był tutaj głównym pomysłodawcą, żeby Węgry Zachodnie podzielić, stworzyć z tego korytarz i dwa północne komitaty to powinna być część Czechosłowacji, a południowe do Królestwa Serbów, Chorwatów, Słoweńców powinny należeć i tym sposobem oni, Czesi, mieliby połączenie też kolejowe w kierunku Triestu, no i Adriatyku, a dostęp do Morza na wagę złota, jak wiadomo. No w każdym razie żądania czeskie, no trudno mówić o czechosłowackim, Benesz kształtował tą politykę, żądania czeskie umiędzynarodowiły cały problem. No i teraz sprawa trafiła oczywiście na konferencję pokojową w Paryżu i teraz tam, jak wiadomo, mocarstwa decydowały. No i te mocarstwa miały następujące plany. To może wydawać się zabawne. Jak Włosi usłyszeli, że to ma być korytarz pomiędzy Czechosłowacją a Królestwem SHS, to natychmiast zaprotestowali, że każde rozwiązanie jest dobre, ale na pewno nie to.
Na pewno nie to, ponieważ to będzie wzmacniać w jakimś sensie no, Królestwo SHS, no a to trzeba jak najbardziej osłabiać, więc może to być węgierskie, może to być austriackie, no ale na pewno nie będzie to czechosłowackie, a już na pewno nie będzie z Jugosłowianami miał nic wspólnego. Francuzi w ogóle nie planowali tej kwestii i jak doszło do debat, to oni sami byli niezdecydowani. Czy umacniać Austrię, żeby ona miała siłę się utrzymać jako niepodzielne, niezależne państwo, czy też wręcz przeciwnie, spisać tą Austrię na straty, bo gdyby doszło do Anschlussu, to znowu będzie dodatkowe umocnienie Niemiec, a taki korytarz, no nie, to by czechosłowacko-jugosłowiański, no to by akurat trochę przetrącił możliwość komunikacji Niemców na Bałkany. Więc Francuzi byli dosyć niezdecydowani, szczególnie jednak właśnie w tej początkowej fazie konferencji pokoju w Paryżu. Amerykanie tradycyjnie byli za zasadą samostanowienia narodów, no Niemcy na pewno, prawda, będą chcieli z Niemcami. Takie pomysły były wzmacniane przez Archibalda Coolidge'a, to był profesor, który tam pod koniec 1918 roku wylądował w Wiedniu jako przedstawiciel Stanów Zjednoczonych w Wiedniu, no i był sprzyjający Austriakom zdecydowanie w swoich poglądach. A delegacja, ta komisja do spraw negocjowania pokoju zdecydowanie przyjęła ten punkt widzenia jako pewnik po prostu. No i to jest ciekawe, że Amerykanie nie mieli nikogo w tym czasie na Węgrzech. To jest może ważne, prawda, żeby pokazać, bo tam nie miał kto lobbować po stronie Węgrów za rozwiązaniem ewentualnie prowęgierskim. Brytyjczykom było wszystko jedno. To ostatni z krajów, który tam miał coś do powiedzenia. Nie mówię o Japonii, bo ona się w ogóle tym nie interesowała. Brytyjczykom było wszystko jedno. No ale taki najbardziej istotny w ramach Foreign Office Political Intelligence Department, dokładnie ten sam, który mówił, że Ruś Zakarpacka powinna należeć do Czechosłowacji, a Ukraina istnieć nie powinna, żeby było po prostu połączenie pomiędzy Czechosłowacją a Rosją bezpośrednie. No i oczywiście to wymagało nieprzydzielania Polsce Galicji Wschodniej, bo to też, żeby to się udało, to tak musiało wyglądać. No to oni byli za tym, żeby iść za pomysłami amerykańskimi, czyli zasada samostanowienia narodów, żeby była stosowana. No i teraz na samej konferencji pokojowej, jak to wyglądało? Muszę powiedzieć, że sprawa Węgier Zachodnich nie była specjalnie debatowana. Sprawa Bratysławy była oddzielona w ogóle od całej kwestii, ponieważ tam cały ten prawobrzeżny prawobrzeżne, tak zwane przedmoście Bratysławy, mimo że tam nie mieszkali Słowacy, ani Czesi, ani nikt ze słowiańskiej narodowości, to został po prostu z definicji przyznany Czechosłowacji. I nie było dyskusji i to uczyniono na posiedzeniu Rady Najwyższej Konferencji Pokojowej w lipcu, 10 lipca. Francuzi tam obstawali, a inni to przyjęli. No a pozostała część Burgenlandu, no to kwestia była taka, że w zasadzie Lord Balfour, czyli brytyjski szef dyplomacji, w ogóle skłaniał kraje uczestniczące, żeby w ogóle się problemem zajęły. I pierwsza próba zakończyła się tak, że jak na Radzie Ministrów Spraw Zagranicznych mówił, że powinniśmy się nad tym zastanowić, bo przyjadą Austriacy na konferencję, trzeba by im coś powiedzieć, jakie tam warunki pokoju proponujemy, no to inni tam powiedzieli, że tak, ale gdy sprawa trafiła do Rady Czterech, to oni stwierdzili, dopóki nikt nie wniesie co do tego jakichś zastrzeżeń, to nie będziemy się tym zajmować. Także odłożono i do sprawy dopiero wrócono w lipcu. W lipcu, gdy Balfour był szefem delegacji brytyjskiej. I znowuż on zaproponował, żeby się wreszcie sprawą Węgier Zachodnich zająć i tym razem się przebił. To znaczy na kolejnych posiedzeniach tej Rady Najwyższej, wtedy to już wiadomo, że pojechał Lloyd George, Wilson i ci najważniejsi pojechali, jak już się traktat wersalski został podpisany, no to wtedy w tym lipcu doszło do decyzji, że powinny te Węgry Zachodnie być przydzielone Austrii. Skoro tam większość jest Niemców, to niech to będzie w Austrii. No, ale to ciekawe jest, że jak pierwszy plan warunków przedłożono, to tam jeszcze nic nie było specjalnie napisane. Drugi projekt warunków pokojowych 20 lipca przekazano i wtedy Karl Renner jako szef delegacji austriackiej skomentował, że bardzo się cieszy, a by wolał mieć plebiscyt na tych ziemiach. Co może być ciekawe, prawda? Że miał pewne ziemie, <laughs> ja bym chciał plebiscyt. Czemu on tak chciał? No właśnie, to jest, no nie posłuchano go, to jest inna sprawa, że nie posłuchano go. Traktat Saint-Germain zagwarantował Austrii tę ziemię. No problem był tylko taki, że od momentu podpisania tego traktatu 10 września nastąpił dwuletni okres pata. Austria dostała tereny, na które nie mogła wejść, ponieważ stacjonowały tam oddziały węgierskie. Antal Lehar, taki baron, najpierw zebrał wokół siebie 2000 zbrojnych, a później te oddziały rosły. No i w zasadzie od tego czasu zaczęła się wojna propagandowa, no bo Austriacy nie mieli jakby kim walczyć, żeby tę ziemię ewentualnie odebrać, zresztą nie chcieli.
Wojna propagandowa polegała na tym, że Węgrzy chcieli przede wszystkim zniechęcić mieszkańców Węgier Zachodnich do tego, żeby się chcieli oderwać. Mówili, że nie, to tam przyjdzie jakaś konkurencja z Austrii, oni polegną na tej konkurencji ekonomicznej, to im się nie opłaca, lepszy będzie rynek zbytu węgierski na te produkty, no i tego typu argumenty, a poza tym przyjdą i urzędnicy z Wiednia, o, to jest czerwony Wiedeń i ten czerwony Wiedeń to was tutaj urządzi. Mówimy już o czasach, gdy jest po Beli Kunie, prawda? To już jest, kolejne rządy są konserwatywne na Węgrzech. No i to można powiedzieć, że zaczęło trafiać do tej ludności. Austriacy z kolei swoją propagandę kierowali w kierunku państw zwycięskich, argumentując w całej serii różnych not dyplomatycznych, że ten teren powinien dostać się pod zwierzchnictwo Wiednia. W 1920 roku sprawa się jeszcze skomplikowała, bowiem powstał tak zwany Biały Sojusz, złożony z Węgrów, konserwatystów austriackich i częściowo nawet Bawarczyków, z von Kahrem, który rządził wtedy w Bawarii, bardzo konserwatywnym katolikiem, który miał doprowadzić do zamachu stanu w Austrii, żeby wyeliminować Rennera z rządu. No tego nie musieli robić, no bo okazało się, że Renner przegrał wybory w październiku 1920 roku. No i ostatecznie nowy rząd utworzyła Partia Chrześcijaństwo Społeczna, czyli ta konserwatywna. No i teraz była kwestia taka, że oczywiście Węgrzy mówią, to my wam pomożemy, znaczy obalić tego Rennera, a wy nam te Węgry Zachodnie. Gdy Partia Chrześcijańsko-Społeczna doszła do władzy, to nie zgodziła się na tego typu interes, bo już to nie był żaden interes dla nich. No i teraz ostatni etap rozgrywki wokół tego terenu to jest taki, że Węgrzy podpisują traktat Trianon, który powtarzał zobowiązania do przekazania Austrii Węgier Zachodnich. Są oczywiście zmuszeni do tego podpisu. Wiemy, w jakich okolicznościach to się odbyło. Później w listopadzie 1920 roku dochodzi do ratyfikacji tego traktatu, a węgierskie jednostki nadal stacjonują na terenie Węgier Zachodnich. No to mocarstwa postanowiły wysłać notę do rządu węgierskiego, żeby opróżnił z sił zbrojnych własnych właśnie Węgry Zachodnie, na co Węgrzy nie udzielają odpowiedzi. W sierpniu 1921 roku traktat w Trianon wszedł w życie.
Okazało się, że to też nie zmusiło Węgrów do ustąpienia. No i Austriacy w takim razie, mając już pewny dokument w ręku, no wysłali tam swoich żandarmów, których Węgrzy po prostu przegonili, ostrzeliwując, i to była pierwsza i ostatnia próba, żeby no, zrobić zgodnie z prawem międzynarodowym, na które wszyscy się zgodzili. Mocarstwa Entanty nie reagowały w żaden sposób, no co też oczywiście podkreśla stopień zainteresowania całym problemem, prawda? No i wtedy do rozgrywki włączyli się Włosi, którzy mieli ochotę porozumieć się z obu krajami, bo nie wyglądały to ani Węgry, ani Austria nie wyglądały na kraje, które byłyby we francuskiej strefie wpływów. No tu była rywalizacja ostra między obu państwami. I zaprosiła delegację obu rządów do Wenecji na dzień 13 października 1921 roku, który to dzień negocjacji zakończył się podpisaniem kompromisowego pokoju, który podyktowali generalnie Włosi. Polegał ten kompromis na tym, że Węgrzy opuszczają Węgry Zachodnie, mają do 28 listopada czas na to. Natomiast w mieście Sopron, czyli w tym największym mieście Węgier Zachodnich, oraz w 8 otaczających gminach wiejskich miałby się odbyć plebiscyt. Austriacy się zgodzili na ten kompromis. Myślę, że się zgodzili dlatego, że stosunki ludnościowe to wyglądały tak, że na tym plebiscytowym terenie 27 mniej więcej tysięcy ludzi to byli Niemcy, a 17 tysięcy to byli Węgrzy. Więc Austriacy się zgodzili. W naprędce mocarstwa skleciły komisję plebiscytową. Na czele komisji plebiscytowej nikt nie chciał stanąć, więc w końcu stanął włoski generał o ładnie brzmiącym nazwisku Ferrari. Nie znalazłem imienia niestety. No i plebiscyt odbył się w dniach 14-16 grudnia 1921 roku, czyli jak widzimy w dużym tempie to wszystko przebiegało. To była kwestia dni praktycznie. No i się okazało, że plebiscyt dał zwycięstwo Węgrom. W samym Sopronie 12 327 głosów padło na Węgry i tylko 4620 na Austrię. W okolicznych gminach wiejskich było inaczej. No, w 5 z tych gmin wygrała opcja austriacka, to mniej więcej było 54,5% głosu, ale to w liczbach bezwzględnych to jest 3607 do 3007, czyli to widzimy, że to nie jest dużo oddanych głosów. I takie wyniki poszły do Paryża, do Rady Ambasadorów, która ostatecznie zadecydowała na korzyść Węgier.
Na korzyść Węgier. Czyli nie tak, że te gminy, które się opowiedziały za Austrią, były przyłączone do Austrii, tylko cały obszar plebiscytowy został policzony jako jeden worek i włączony do Węgier. Decyzja została podjęta 1 stycznia 1922 roku i kazano Austrii się podporządkować. Podsumowując całość tych moich rozważań, muszę powiedzieć, że oczywiście sam obszar Węgier Zachodnich czy Burgenlandu nie był ważny szczególnie. Tym bardziej obszar Sopronu. Nie był to ważny obszar ze względów administracyjnych, politycznych, gospodarczych, jakichkolwiek. Konferencja pokojowa się też niespecjalnie tym interesowała. Żadne z mocarstw nie miało jasnego pomysłu, co z tym terenem zrobić, oprócz może Włochów wspomnianych przeze mnie, którzy mówili, wszystko jest dobrze, byle nie Królestwo SHS. Natomiast ten plebiscyt i jego wyniki miały olbrzymią wagę, według mnie, symboliczną. Była to bowiem pierwsza rewizja traktatu pokojowego podpisanego na konferencji pokojowej w Paryżu. Kraje takie, które budowały swoją tożsamość państwową i korzystne granice, takie jak Czechosłowacja czy Rumunia, bały się, czy Królestwo SHS nawet, bały się panicznie tego postanowienia, ponieważ jak można Sopron i taką drobną kwestię doprowadzić do rewizji traktatu pokojowego, to czemuż by nie jakąś większą? Każdy precedens wydaje się być śmiertelnym zagrożeniem, więc największy opór oczywiście był w krajach Europy Środkowo-Wschodniej właśnie małej Antanty. No a Węgrzy myślę, że ugrali najwięcej w tej całej sytuacji, ponieważ udało im się rozwiązać problem, to po pierwsze, a po drugie udało im się nie pokłócić z żadnym z tych krajów, którym ten swój kompromis proponowali. Co później miało oczywiście bardzo ważne znaczenie w dalszej rozgrywce międzynarodowej w okresie międzywojennym. Dziękuję bardzo.